Mamo, co ty robisz?
Śpisz z nami.
Ty chyba sobie żartujesz.
Nie macie ślubu.
Prawie rok jesteśmy razem. Myślisz, że jeszcze nie...
A gdzie Magda?
A Magda została jeszcze w łóżku. Mamo, nie patrz tak. Dasz mi spokojnie zjeść?
Hejk.
Co my tu tak naprawdę wyprawiamy? Myślisz, że następne święta będą lepsze?
Na pewno będą lepsze. Chyba że coś zepsujesz.
Czyli uważasz, że jesteśmy tutaj przeze mnie, tak? Mam dla ciebie wskazówkę. Widzisz tą gwiazdę? To jest gwiazda północna. Ona zawsze wskazuje drogę do celu. Idź za nią, a zobaczysz, że zaprowadzi cię tam, gdzie chcesz.
A pójdziesz ze mną?
Nie, ja tu poczekam na ciebie.
Dobra.
Powodzenia!
Co wy robicie? Ja Zamknij ten ryj! Kurwa.
Daję ci
Ostatnią szansę. To taki jak ty może mi zrobić.
Wsadźcie go do namiotu i zróbmy tu
Darulo! Siema! Cześć! Siemano!
Siema!
Żonę masz? Dzieci?
Ach, na razie Darulo, to ja mam same kredyty. Kilka maszyn kupiłem. I susza mnie dopadła. Osiwieję przez to wszystko.
Ale pannę już masz jakąś, no.
Tak? <laughs> A no mam, Hanie. Pamiętasz ją?